Dzień dobry, Beata Głubisz i Mariusz Wojas. Spotkaliśmy się w kinie Światowid, żeby porozmawiać o tym, co będzie się działo w najbliższym czasie właśnie w kinie Światowid. A to jest podcast Rozmowy o kinie. Witaj, Mariuszu.
Dzień dobry, witam. Działo się, dzieje się i dziać się będzie. To na pewno w kinie Światowid. Jesteśmy po śląskich premierach Silent Wings Agnieszki Smoczyńskiej, po śląskiej premierze Lombardu Łukasza Kowalskiego, a przed nami kolejna śląska premiera.
E, tak, tak jak powiedziałeś, właśnie jesteśmy po śląskiej premierze filmu Lombard, ale film Lombard cały czas w naszym repertuarze i naprawdę zachęcam Was, przychodźcie i oglądajcie, ponieważ to jest niezwykły dokument. E, dokument, który dotyczy e, przede wszystkim okolicy, która jest bardzo, bardzo blisko nas, ale opowiada o świecie, który nie każdy zna. E, historia Lombardu, e, który, który jest stałym punktem, przynajmniej był już, był już stałym punktem e, w Bytomiu Bobrku i historia niezwykłych ludzi, którzy tam pracują, którzy tam przychodzą. Historia o tym, jak można dawać dobro, nawet samemu niewiele mając. Koniecznie zobaczcie Lombard, ale teraz już czekamy na też bardzo, bardzo ważną dla nas rzecz, czyli na film Adama Sikory, film, który zagramy w naszym cyklu Slow Cinema już dziesiątego listopada. Mariusz?
Tak, jest to film, tak jak powiedziałeś, pokazywany w ramach cyklu Slow Cinema, czyli Pomału w Światowidzie. Jest to, dodajmy, jedyny cykl w Polsce, który w całości jest poświęcony poetyce kina powolnego. Żadne kino studyjne w Polsce nie poświęciło żadnego swojego takiego wydarzenia poświęconego temu właśnie ważnemu nurtowi kinowemu. No i tak na, ten film, o którym powiedziałaś, Patofilm, będzie miał z, jedno, z jednej strony śląską premierę, jak najbardziej, ale mm, z racji tego, że on nie ma dystrybutora jeszcze, miejmy nadzieję, że ten stan rzeczy się zmieni w najbliższym czasie, to można powiedzieć, że to jest nawet i przedpremiera, prapremiera. Adam Sikora, którego zobaczymy i na ekranie, i który zrealizował, wyreżyserował ten film, będzie też naszym, naszym gościem. To już będzie drugie spotkanie z niesamowitym kinem tego autora w ramach tego cyklu, bo parę lat temu pokazaliśmy jego poprzedni film w ramach Slow Cinema, czyli Powrót Giganta.
Z reżyserem postaramy się porozmawiać o specyfice całego slow cinema, o, o nurcie, który ukształtował się gdzieś w połowie, pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych, jak na ekrany trafiło słynne, monumentalne, sztandarowe dzieło kina powolnego, czyli pokazywane już cztery razy w kinie Światowid siedmiu i pół godzinne szatańskie tango Beli Tarra. Powiemy właśnie o upływie czasu, trwaniu, wpatrywaniu się w bardzo długie, statyczne ujęcia. Powiemy o bezruchu. Zastanowimy się nad pewną nad koncepcją Alfreda Hitchcocka, który kiedyś powiedział, że film ma być życiem, z którego usunięto wszystkie fragmenty nudy. Slow cinema to jest taki nurt, w którym gdyby Alfred Hitchcock zostałby postawiony przy stole montażowym i miałby, nie wiem, z filmu Adama Sikory czy, czy Beli Tarra zmontować film, to tak naprawdę by została chyba tylko i wyłącznie czołówka.
Ja tylko, jeśli mogę, dodam, że ty oczywiście poprowadzisz to spotkanie z Adamem Sikorą i na co właśnie bardzo się cieszę.
Tak, będę miał taką przyjemność.
I od razu, skoro jesteśmy przy, przy nurcie Slow Cinema, to już możemy zapowiedzieć grudniowe wydarzenie.
Mhm.
drugiego grudnia planujemy pokazać na naszym ekranie film, przepraszam, trzeciego grudnia. Przepraszam, trzeciego grudnia planujemy pokazać na naszym ekranie film właśnie też Beli Tarra, Potępienie. I to będzie też niezwykłe wydarzenie. Ja mam nadzieję, Mariusz, że również przed tym filmem coś opowiesz naszym widzom. Tutaj już bez gości, tylko właśnie w formie wprowadzenia. Miło nam będzie Ciebie gościć w kinie Światowid.
Film jest również niesamowity. Wszyscy, którzy widzieli Szatańskie Tango, i to może nie raz, bo są osoby, które widziały ten film wiele razy. Ten film powstał przed Szatańskim Tangiem. Niektórzy mówią, że to była taka wprawka stylistyczna do Szatańskiego Tanga, bo on go zrealizował w osiemdziesiątym ósmym roku, będąc już na planie Szatańskiego Tanga. Ale mi, mimo że te dwa filmy gdzieś tam po drodze się spotkały, to jest to integralne dzieło i uważane obecnie za jedno z najważniejszych osiągnięć Tarra, jeśli chodzi o jego niezwykłą twórczość. I film, który jest też początkiem e, współpracy tego reżysera z wybitnym e, autorem e, Laszlo Krasznahorkajem, na podstawie której na przykład powstało Szatańskie Tango. To też pierwszy film, w którym to slow cinema wybrzmiewa. Ono oczywiście jest udoskonalone w tym monumentalnym Szatańskim Tangu, ale już właśnie film zrealizowany pod koniec lat osiemdziesiątych przez niego to właśnie Potępienie, które pokażemy, zaznaczmy, w odrestaurowanej cyfrowo wersji, więc będzie to naprawdę niesamowita okazja, świetna okazja do obejrzenia tego wielkiego dzieła bez żadnych problemów typu, nie wiem, wgniecenia, wgniecenia pewnych, pewnego fragmentu obrazu, rys i tak dalej, i tak dalej, które, które kojarzymy z taśmą, do której ja oczywiście mam bardzo sentymentalny stosunek, no ale wiadomo, jak wygląda taśma, która leży sobie na półce filmowej przez, przez wiele, wiele lat, więc odrestaurowana cyfrowo kopia, która przyjedzie specjalnie do kina Światowid, dodajmy, to nie będzie takie tournée, jak było w przypadku Szatańskiego Tanga, to będzie okazja jedna, jedyna i być może tak naprawdę jedyna w tym czasie w całej Polsce. Więc jest to informacja adresowana nie tylko do naszej tutaj społeczności takiej lokalnej, śląskiej, Śląsk czy Zagłębia, ale też do wszystkich kinofili, kinofilów, kinofili, kinofilek z całej Polski.
Nie mogę się już doczekać, ale wybiegliśmy do grudnia, a ja chciałam nas zawrócić jeszcze w stronę kinowego listopada, bo naprawdę to jest miesiąc, który obfituje w wydarzenia. I tak, już lada moment, jedenastego listopada. I z tej okazji zachęcam Was do obejrzenia dwóch filmów, które znajdą się na naszym ekranie. Lombard, oczywiście o którym już mówiłam, który cały czas będzie w naszym repertuarze w tym czasie, ale zachęcam również do przedpremierowej, do przedpremierowej, zachęcam, zapraszam Was również na przedpremierowy pokaz filmu Chrzciny. Ten film udało mi się już obejrzeć i naprawdę niezwykła gratka dla miłośników kina polskiego. Świetny scenariusz, niezwykła historia, rzecz przepiękna pod względem wykonania aktorskiego. Trzeba to zobaczyć. Już jedenastego.
Ze świetną Katarzyną Figurą.
Tak, rewelacyjna Katarzyna Figura, także już jedenastego listopada śpieszcie na Chrzciny, ale nie tylko kino polskie jedenastego listopada, ponieważ też zapraszamy na przedpremierowe pokazy filmów w Trójkącie dziesiątego, jedenastego i dwunastego listopada.
Mhm.
Ten film, który zdecydowanie przyciągnie na naszą dużą salę tłumy kinomanów i miłośników świetnej zabawy. Także to trzeba zobaczyć.
Tak, najnowszy film to jest najnowszy film Rubena Östlunda, yy, nagrodzony Złotą Palmą w Cannes. To jest druga z rzędu ta nagroda kanańska dla tego szwedzkiego reżysera po The Square.
On dzięki temu dołączył do takiego wąskiego, już kiedyś o tym mówiliśmy, ale może powtórzmy, dołączył do takiego bardzo elitarnego, wąskiego grona reżyserów, którzy mają dwie kanańskie złote palmy na, na koncie, obok między innymi braci Dardenne, Coppoli czy, czy Michaela Hanekego.
To będzie zdecydowanie jazda bez trzymanki i tych wszystkich, którzy nie zdążą zobaczyć filmu na przedpremierach w listopadowych, zapewniam, że również będziemy grać film w grudniu, ale też planujemy specjalny pokaz tego filmu właśnie z okazji Sylwestra. Będzie się działo.
I to wszystko przedpremierowo, bo dodajmy, ten film dopiero wejdzie na ekrany kin premierowo w przyszłym roku, więc jest okazja niesamowita.
Tak, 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 po nowym roku właśnie. Mamy jedenastego listopada i już za chwilkę trzynastego listopada, czyli Święto Europejskiego Kina Artystycznego. I tu również przygotowaliśmy przedpremierowe pokazy filmów europejskich. Zagramy między innymi film Pięć Diabłów, Gotland i Bezmiar. Mariusz, na który ty film przyjdziesz? Czy któreś już widział, udało ci się zobaczyć?
To znaczy na pewno przyjdę na Blisko, którego nie wymieniłaś, tak?
I blisko, tak.
Lucasa Dhonta, najnowszy film reżysera Pamiętnej Girl, nagrodzony, wyróżniony Grand Prix Jury. On się otarł o, o główną nagrodę, przegrywając właśnie ze wspomnianym przez ciebie w Trójkącie. Kolejny film tego reżysera, które ja bym go tak porównał do Dzikich Trzcin André Téchiné, wielkiego też filmu francuskiego, francuskiego reżysera o sile, o sile przyjaźni. Tak w skrócie, bo tego filmu absolutnie nie można za bardzo streszczać, bo, bo on jest w swoim scenariuszu bardzo zaskakujący, nie chcemy tutaj spoilerować. Świetny film, ja go dwa razy widziałem i na pewno w ramach etki przyjdę, przyjdę jeszcze raz. Czekam na film Gotland Hlynura Pálmasona. Tego filmu akurat nie widziałem, więc dlatego mówię, że czekam. Państwo może pamiętają dwa jego poprzednie filmy tego islandzkiego reżysera pokazywane w Światowidzie. Biały, Biały Dzień, tak? I, i Zimowi, Zimowi Bracia, którzy mieli być kiedyś, nawet pamiętam, teraz mi się przypomniało, mieli być przypomniani w ramach Slow Cinema, ale czas pandemii mm, uniemożliwił.
Czyli może teraz wrócimy do tego.
Może wrócimy.
Świetna podpowiedź, Mariusz.
Mamy trzy filmy, może zrobimy jakiś wieczór, noc z Pálmasonem i w ogóle z kinem islandzkim, które, które w Polsce ma, ma dużo zwolenników i sympatyków, więc, więc no, zastanowimy się.
Tak, tak.
Na, na, na pewno na razie na horyzoncie pojawi nam się Gotland. Ten Europejski Dzień Kina Artystycznego, on jest obchodzony oczywiście w kinach całej Europy, nie tylko w Polsce, ale no, zaznaczmy jedno, najważniejsze, że tak naprawdę no, Dni kina artystycznego w kinie Światowid mamy bez przerwy przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tak? Więc to nie jest tak, że, że kino Światowid tego dnia tylko, nie wiem, wyciąga y, z jakiegoś worka filmy, które, które by na co dzień nie zagrał. Kino artystyczne w Światowidzie jest przez cały rok. No oczywiście y, przystępujemy do tego święta, żeby pewne rzeczy oczywiście wyróżnić i pokazać zupełnie przedpremierowo.
A ja jeszcze chciałam polecić Bezmiar, to też przedpremierowy pokaz, tak jak wszystkie pozostałe z Penelope Cruz.
Z Penelope Cruz.
Barwna opowieść o miłości i rodzinie, ubrana też w piękną muzykę. I tutaj kolejna podpowiedź, jeśli nie zdążycie zobaczyć tego filmu przedpremierowo, to on również będzie wyświetlany w Sylwestra. Przychodźcie koniecznie. I jeszcze może przeskoczmy do grudnia, bo chciałam zaprosić Was na pokaz filmu Na pełen etat. To historia o kobiecie zmagającej się z samotnym macierzyństwem, z bardzo intensywną pracą zawodową, ale szczególnie ważny będzie dla nas pokaz siódmego grudnia, ponieważ chcemy go połączyć, chcemy go wyświetlić w cyklu Filmowe spotkania z psychologią. I po seansie zaprosimy na spotkanie, na rozmowę, którą poprowadzi doktor Agnieszka Skorupa. Koniecznie trzeba to zobaczyć. Także właśnie grudzień to, myślę, mam nadzieję, nie tylko przygotowania do świąt i tych wydarzeń, które właśnie pod koniec grudnia, ale też bardzo intensywny czas kinowy i mam nadzieję, że znajdziecie czas na wszystko. Ale skoro tak o świątecznych rzeczach mowa, to koniecznie musicie znaleźć czas, żeby przyjść ze swoimi dzieciakami, ponieważ cały czas w naszym repertuarze co środę i też teraz co niedzielę będziemy zapraszać na spotkania w ramach cyklu Kino Wrażliwe. Kino Wrażliwe to cykl, kiedy prezentujemy filmy dla naszych najmłodszych widzów. Tutaj za każdym razem zachęcam wam, Was, żebyście wybierając się na ten film czytali, dla jakiej grupy wiekowej film jest przeznaczony. W grudniu będzie szczególnie intensywnie. szóstego grudnia oczywiście film połączony z wizytą Mikołaja w kinie. Tak słyszałam, że się do nas wybiera. Będą też warsztaty dla najmłodszych widzów, ale również w grudniu planujemy przed cyklem Kino Wrażliwe, planujemy zajęcia Jogi. Dla najmłodszych zajęcia, które wyciszają, relaksują i pomagają nam znaleźć bliskość, które możemy właśnie e, ćwiczyć razem. E, Także śledźcie nasz repertuar, bo bardzo, bardzo będzie się intensywnie działo.
Europejski Rok Kina Artystycznego i Studyjnego. Cały czas.
Cały czas, tak. Na te wszystkie wydarzenia zapraszamy Was do Kina Światowid, na te, ale też na wiele, wiele innych, które teraz nam umknęły albo, albo dopiero się tworzą, dopiero, dopiero z, są w procesie tworzenia.
Jest ich naprawdę wiele, mnóstwo. Mhm.
Także przychodźcie, odwiedzajcie nas.
I śledźcie media społecznościowe, gdzie na bieżąco informujemy o wszystkich nowościach repertuarowych, nie tylko związanych z takim bieżącym repertuarem i filmami, które są wprowadzane do kin przez dystrybutorów i w konsekwencji oczywiście Światowid je pokazuje, ale tam też informujemy o wszystkich wydarzeniach specjalnych, typu Potępienie Belitara.
Dokładnie. Dokładnie. Na przykład. Tak więc do zobaczenia w kinie.
Do zobaczenia. Dziękujemy.